Strony Koniczynka. A dzisiaj mamy chyba święto jakieś plażowe czy coś. Ja w ogóle nie patrzyłam. Ja po prostu tu ostatnio byłam, bo sprawdzałam ten most. Czy go naprawdę zepsuli. No i niestety tak, ale dobra. Na szczęście da się tu zeskoczyć nadal, okej. No, na szczęście. Więc schodzimy. I okej. Pierwsze zadanie to jest tutaj z Jamesem. Ja na razie to tak o. Ej, ale spoko to. Ej, ładne. No. No spoko, spoko. Jak będziesz tak przynudzać, odstraszysz turystów. Dlaczego tu przyszli? Poza piękną pogodą i wspaniałymi widokami na plaży mamy też wiele fajnych rzeczy. Przekonaj się na własne oczy. Handlarze sprzedają tu różne rzeczy i usługi, za które płaci się żetonami zdobytymi poprzez aktywności podczas festiwalu. Żeton to nagroda za większość aktywności. Można pomóc Brookowi. Okay. Pościgać się albo powędkować. Wszystko zależy od ciebie. To Ben. Zatrudniłem go do roli plaży. To znaczy, że jest odpowiedzialny za główną atrakcję. Cześć. Drapieżną bestię znaną jako Brook. Jeśli twierdzisz, że Brook to dla ciebie zbyt gruba ryba, zawsze możesz złowić kilka zwykłych. Letnie słońce i bryza sprawiają, że niektóre konie na Jorviku szaleją na punkcie tej pory. To samo można powiedzieć o turystach. Odwiedziła nas Isabel Fig, która zorganizowała magiczny wyścig na wodzie. Skorzystaj z tej okazji podczas festiwalu, weź udział w mistrzostwach. Długie noce doskonale nadają się do spędzania czasu z przyjaciółmi w przemiłej atmosferze. Przez cały festiwal można puszczać chińskie lampiony. To cudowna okazja na zrobienie zdjęcia. W ciągu najbliższych tygodni na plaży i w Forcie Pinta pojawi się więcej aktywności. Wróć później. No dobra. Na razie spoko moim zdaniem. W ogóle ten muł tutaj idealnie pasuje, bo to jest taki klimat. Jestem bardzo zajętym człowiekiem. Nie mogę stać przez cały tydzień na plaży. Mimo to muszę zadbać, by goście wiedzieli o wszystkim, czym mogą się tu zająć. Nie chcę, by przegapili jakieś atrakcje. Jeśli twierdzisz, że potrzebujesz małego przypomnienia, porozmawiaj z Eleną, która tu stoi. To ona przez najbliższe tygodnie będzie się zajmowała prowadzeniem. W ogóle ten festiwal chyba trwa jakoś 4 miesiące. Nie sprawdzałam. 4 miesiące, może tygodnie. Do zobaczenia, Ada, ale nie jestem pewna, więc jakoś to nie poprawcie. <clears throat> Mam teraz z Winnie porozmawiać. Hej.
Okej. Czemu to jest pół po angielsku, a pół po polsku? Hey you. You patrz sympatia, ty up for a wyzwania. Super. No co komu ten pr? Pr. Jako reprezentantka RIW z przyjemnością ogłaszam. Nudy. Mam dość tych formułek. Zacznijmy od nowa. Cześć, jestem Winnie. Przez lato współpracuję z RIW. No wiesz, elitarną radą jorwickich wyścigów. Ktoś z kierownictwa wpadł na pomysł, żeby przedstawić mistrzostwa turystom w kwarcie Quinta. A ja miałam pecha i trafiło mi się zarządzanie całą imprezą. Ale z drugiej strony przynajmniej się opalę. A każdy, kto ze mną porozmawia przed wzięciem udziału w zawodach, otrzyma żetony. Nie. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. <laughs> Sama się przeklikała. Ten cały pr nie jest dla mnie. Pr, pr. Czemu ja mówię pr? Zresztą, dobra, to mamy, lecimy sobie od początku. Mistrzostw nie będziemy robić, bo ich chyba nawet nie ma. Ale tak, od początku to tu mamy sklep. I mamy te magiczne konia. Jest Umbra i Ayla. I te dwa rybokonia. I tutaj mamy fryzjera. Ale ładne kwiatki. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale dobra. To nie jest teraz ważne. Polecimy sobie tu. Dobrego dnia, Ade. To idealna pogoda na zarzucenie wędki, nie uważasz? Nigdy tego nie lubiłam, ale dobra. W ogóle nie pamiętam, jak to się robiło. No to przeklikuję, ale trudno. Tu? Tak, tu. Czy nie? Tu? I co teraz? Co ja mam robić? Koń mi zasłania, ej! Koniu. Nie wiem, co ja mam klikać. Poczekajcie. Muszę spytać tego typka. Powiedz mi, co ja mam robić. Na mapie znajdziesz kilka dobrych łowień. Złap trzy ryby i mi je przynieść. Po zarzuceniu spławika zobaczysz i usłyszysz. Jeśli ryba złapie przynętę, pociągnij żyłkę we właściwym jej położeniu. Jeśli nie złowi, może ponownie w tym samym łowisku. Ale jak ja mam ją złowić? Czym? Spacją? W.
Nie wiem. A, może kliknąć mam po prostu, nie. Czy tu? Ono? Za wcześnie, aha, dobra. Dobra, ja mam to po prostu kliknąć. No, poczekajcie. Poczekajcie jeszcze raz, bo ten koń mi tu przeszkadza, muszę go przestawić. Dobra. Okej. Teraz możemy robić. Łap. Za wcześnie. Hej, Wow! Wow! Udało mi się złowić rybę. Uhu. Nie wiem, gdzie iść dalej. Ale dobra. Chyba miałam tam zostać. Nie znam się, okej. Dobra, miałam tu zostać. <clears throat> Tylko tu, a dobra. Tu mam przejść po prostu. Dobra. Dawać, łapcie. I hop, teraz. Super. Gdzie? Wow, jestem jednak w to dobrą. Chociaż w czymś. Okej, super. Mhm. Jestem w tym dobra tak samo jak spadanie do wody. Może wytrenuję chociaż moją gębę. Nie chcę już teraz robić tego drugi raz, więc nie będę was zanudzać. Ten film i tak trwa już 8 godzin. Tu jest z tymi, tym. Ten film będzie długi, ok? Witaj. Zastanawiasz się, co to za latarenki za mną wiszą? Fajnie, że się nimi zainteresowałaś. Dostaniesz u mnie piękne chińskie lampiony w każdym możliwym kolorze. Przez wiele lat konstruowanie tych samych lampionów było tylko moim hobby. Ale teraz zamierzam je sprzedawać. Muszę tylko przyciągnąć trochę klientów do sklepu. Chcesz mi w tym pomóc? Kogo mamy tu? Łapać, łapać. Łapiemy ludzi.
Gdzie to jest ten? Gdzie to jest? A ja mam to kliknąć, czy nie? Tak. Okej. To wszystko? Okej. Zniknęło. Super. I w ogóle oni zmienili ten statek, nie? Ale to nie jest tak źle, jak ten nie pasuje, no ale dobra już. Cicho, ale ten most to jest po prostu legenda sezonu. Ktoś nawet siedzi i rozpacza. Jeszcze jak tu pustuje jakoś. Te kucyki to zawsze było. Dobra, lecimy sobie. Mamy tu jeszcze kilka zadanek. Ten wyścig i coś jeszcze. I chyba tam jeszcze u góry na pewno coś jest. Tam chyba u góry na pewno coś jest. Chyba na pewno. Okej. Jak ja wierzę w ogóle, co jest ze mną nie tak? Kogo to jest? No, u Jamesa, a ciekawe co. Czy to w ogóle jest... Aha, to dobra. To sorry, wracamy się. I robimy sobie albo wyścig, albo tam jeszcze drugie jakieś jest. Zobaczymy. Z tobą. Okej. Czemu on jest jakoś wielko tylko? On. Dobra, sorry. <laughs> Cześć. Myślałam, że myślał, że jestem Jamesem. Nie wiem, co ja gadam, ale dobra. Chyba mam nakarmić tego rekina. O, już tak słodziak. Słodziak. Zrobimy mu zdjęcie. Ach, jesteśmy, świetnie.
O, <laughs> ty. Okej. W ogóle serio jeszcze nie wiem, co ja w ogóle kliknęłam, ale dobra. Mam nadzieję, że tego wiatru nie słychać. Dobra. Teraz nie wiem, co robić, ale nieważne. Wow. To jest taka droga pioniera, pola? Dobra. A jak tam zrobić?